Widzicie tego słodkiego, rudego kotka? Oczywiście jest taki uroczy. Zostanie przyjacielem tego, kto narysuje mu najlepszy portret. Na waszym miejscu bym się pospieszył, bo czas ucieka. Z chęcią się z nim zaprzyjaźnię. Prawdę mówiąc, nigdy wcześniej nie malowałem płynnymi cukierkami. Mam nadzieję, że mi się uda. Rysowanie nimi jest bardzo trudne, ale myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. Całkiem nieźle, chyba żartujesz. Zaraz pokażę, jak się rysuje płynnymi cukierkami. Ale może najpierw ich spróbuję. Ojej, jakie kwaśne! Ale bardzo smaczne. Chcę więcej. Ja też muszę spróbować. Ojej, naprawdę kwaśny. Okej, nie będę myśleć o jedzeniu. Muszę myśleć o moim przyszłym rudym przyjacielu. Z takim rysunkiem na pewno go nie zdobędziesz. Nie oceniaj mojej pracy przedwcześnie. Ten napis zaraz zamieni się w uroczego małego kotka. Wow! Nie wiedziałem, że tak potrafisz. Uwaga, zaraz komuś z was się poszczęści. Ten kotek naprawdę jest bardzo kochany. Skoro już o tym mowa, czas minął. Pochwalcie się pracami. Co sądzisz o moim arcydziele? Nie patrz, koteczku, to nie ty, to okropny rysunek. Jill, trzeba było rysować, a nie jeść cukierki, porażka. A co sądzisz o mojej pracy? No to co innego. Kotku, znaleźliśmy ci nowego przyjaciela. Jestem pewien, że ty i Eni się zaprzyjaźnicie. Daj mi szybko tego słodziaka. Jest taki uroczy. Mogłabym go przytulać cały dzień, a nawet dłużej. Może pójdziesz na spacerek? Jaki fajny! Też bym się z nim bawił całe życie. Nie ma mowy, to mój kotek.
Okay.
Tym razem jeden z was dostanie bardzo drogi prezent. Nowiutkiego iPhone'a. Pospieszcie się, bo czas ucieka. Nowy iPhone byłby bardzo mile widziany.
Okay.
Co za interesujący sposób rysowania. Ta technika polega na wydrapywaniu. Kiedy byłem dzieckiem, rysowałem w ten sposób, ale to było bardzo dawno temu. O rany, rysik się złamał. I co mam robić? Będę musiał wymyślić coś innego. O, wiem! Może mam coś w kieszeni.
Oh.
Kurczę, trzeba tu czasem coś posprzątać. Ile tu śmieci? To się nie nadaje, to też nie. Chociaż nie, jest moneta. Właśnie nią dokończę rysunek. Zostały tylko same szczegóły. Właśnie tak. Rysunek musi być jeszcze bardziej kolorowy i piękniejszy.
Gotowe! Jill, co tak patrzysz? Lepiej weź się do pracy. Z chęcią. Znakomicie rysuję. Z przyjemnością spróbuję zrobić to z pomocą igiełki. Gotowe. Wyszło prawie równo. Prawie idealnie.
Okay.
To nie jest takie proste, jak wygląda na pierwszy rzut oka. Muszę przyznać, że o wiele bardziej podoba mi się malowanie zwykłymi farbami. Kurczę. Coś dziwnego mi z tego wyszło. No nie. Rzeczywiście tego nie można nazywać rysunkiem. No co? Czas się skończył, pokażcie swoje prace.
Okay.
Szybciej! Przykro mi, ale to naprawdę dziwactwo. Dziwactwo? Wygląda, jakby kura pazurem malowała. Ojej, Quentin ma lepszy rysunek niż mój. Podmienię je. Proszę, moja praca. O, Jill, zaskoczyłaś mnie. Świetnie, jestem zachwycony. Ted.
All right, all right.
Proszę spojrzeć, starałem się. No nie starałeś się wystarczająco mocno. Jill jest o wiele lepsza. Co? Lepsza? Tak? Podmianka prac nie jest sprawiedliwa. Nie wiem, o co ci chodzi. Lepiej mi pogratuluj, mam teraz nowego iPhone'a. Ciekawe, jaki ma kolor. Co? Ale gdzie jest iPhone? To taki mały żarcik.
What's the matter with you?
Gratuluję, koleżanko, zadzwoń do mnie.
Oh, really?
Tym razem jeden z was dostanie tę ogromną lalkę w fantazyjnej sukience. Po co mi ta lalka? Zapomniałem powiedzieć, że to nie jest taka zwykła lalka, jej sukienka to pyszniutki tort. Na pewno nikt sobie nie odmówi. Czas ucieka. Nigdy wcześniej nie rysowałam gumą. To bardzo dziwny sposób, ale mogę też coś jednocześnie przekąsić. Ale fajnie się ciągnie. Co za uczta. Rzeczywiście można coś przekąsić. Złapałem, ale fajnie. Mam nadzieję, że dzisiaj będę cieszyć się nie tylko gumami do żucia, ale także niesamowitym ciastem. No to zaczynam.
Okay.
Myślę, że rysowanie z gumą jest interesujące.
Oh my.
What?
No co, naprawdę tak myślę. Mogę tworzyć różnego rodzaju wzory za pomocą przeżutej gumy. I na pewno uda mi się stworzyć sylwetkę tej uroczej lalki. Zobaczycie.
Wow, ona jest w tym naprawdę dobra. A co myślałeś? Chodzi o dobrą zabawę przy tworzeniu obrazka, a wtedy na bank wyjdzie wow. To tyle, jeśli chodzi o wow. Okulary jeszcze nigdy cię tak nie zawiodły. Teraz spróbuj oderwać je od gumy. Kurczę, teraz mam brudne okulary i zrujnowany obrazek. Co za dzień. Dlaczego jestem karana w ten sposób? Uwaga, kończymy. Wasz czas minął. Pokażcie mi swoje rysunki. N, zaczniemy od ciebie. Proszę, bardzo się starałam. Naprawdę.
Oh.
Super, a tak naprawdę to nie. Zrobiłaś okropną sukienkę. Jill, pokaż, co ty masz. No i jak? No nieźle, nieźle, ale mogłoby być lepiej, Ted. No nie, to zdecydowanie się nie nadaje. Szkoda. Chętnie spróbowałbym tego tortu. Wszystkie prace są do niczego, ale najlepsze jest Jill. Więc to pyszne ciasto idzie do niej. Proszę bardzo. Hurra, w końcu wygrałam. Akurat zdążyłam zgłodnieć, więc nadszedł czas, aby zjeść ten wspaniały torcik. Szkoda, że nie chcesz się podzielić z przyjaciółmi, chciwusko. Ted, obudź się! Czas na następną rundę. W tej rundzie jeden z was zostanie szczęśliwym posiadaczem walizki z różnymi kosmetykami. Super! Zaczynajcie! Czas ruszył.
Let's go!
Zdecydowanie przydałyby mi się nowe kosmetyki. Więc trzeba się bardzo postarać. Tak bardzo kocham kosmetyki, muszą być moje. Wiem, wymyśliłam oryginalny sposób na rysowanie. Najpierw trzeba zetrzeć kredki na tarce. Dzięki temu będę miała kilka stosów kolorowego pyłku. Następnie rozsypię je wokół konturów walizki i w środku. Myślę, że to świetny sposób na rysowanie. Oczywiście to nie wszystko. Startych kredek nie można tak zostawić. Teraz trzeba je przykryć kartką papieru i zaprasować. Jill ma rację. Ja też mam pomysł, jak najszybciej pomalować walizeczkę. Aby to zrobić, muszę tylko rozpuścić kredki w kubku wody i dzięki temu otrzymam farbki. I o wiele łatwiej i szybciej będę mogła pomalować nimi obrazek. Spójrzcie na to! Myślę, że wychodzi mi naprawdę ładnie. O nie! En, rozproszyłaś mi i teraz mój rysunek jest zrujnowany! Właśnie go spaliłam. Spaliłaś? To oznacza, że walizka będzie zdecydowanie moja. O nie! To straszne! Co mam teraz zrobić? Tak się cieszyłam na te kosmetyki.
No kto tam chce dostać kosmetyki? Na początek pokażcie mi swoje prace. Jill, co to za plama? Nie, to wcale nie wygląda na walizkę.
You.
A miałam nadzieję. No mogłaby się chociaż troszkę postarać. Po co tak psuć rysunek? Kurczę. Ted, no brawo! O dziwo wyszedł ci najlepszy rysunek. Gratulacje! Kosmetyki są twoje! Nie zrobiłam tego specjalnie. I niby po co mi to?
Hey.
Może zrobisz mi makijaż?
Hmm.
Dlaczego tylko tobie? Ja też chcę.
Bingo.
No dobra, mam pomysł. Dziewczyny, przygotujcie się, zrobię z was prawdziwe piękności. Tadam! Wyglądacie pięknie, jesteście nie do poznania. Jill, powinnaś się zobaczyć. A ty siebie.
What?
Czekaj. Co ty z nami zrobiłeś? To jakiś koszmar. Dlaczego tak się z nas nabijasz? Ja też się przejrzę. To okropne. Dajcie spokój, pożartować nie wolno. Mam nadzieję, że nasze bohaterki są gotowe na pierwsze wyzwanie. Britney będzie musiała jeść widelcem, byle tylko nie dostała zupy. Nancy ma łyżkę. Można jej użyć jako lusterka. Z kolei Jen będzie używać do jedzenia pałeczek. No to otwieramy. Wow, czy to Coca-Cola? Kto nie kocha Coca-Coli? Ale jak można ją pić widelcem? Jakieś pomysły, Britney? Hej, uważaj! Możesz rozlać całą kolę. No cóż, picie coli widelcem to prawdziwe wyzwanie. Ojej, wygląda na to, że palec Britney utknął. Biedactwo. Chyba będzie potrzebowała pomocy. Hurra, palec jest wolny. Chyba zostało na nim troszkę coli. Ale to jest całkowicie wbrew zasadom. Przykro mi, Britney, będziesz musiała znaleźć inny sposób. No oczywiście, widelec nie wejdzie do butelki z kolą, ale jeśli go obrócić w drugą stronę, to co innego. O tak, jest kropelka upragnionego napoju. Oczywiście ta metoda zajmie dużo czasu, ale Britney poradziła sobie tak czy inaczej. Ej, ostrożnie, Ann! Otwieranie butelki coli okiem nie jest najbezpieczniejszym pomysłem. Okej, teraz Ann będzie próbowała cieszyć się smakiem coli za pomocą pałeczek. To jest pyszne! Ta metoda też nie jest najszybsza, ale mimo wszystko działa.
What?
Ważne jest, żeby wyliczyć odpowiednią trajektorię. Okej, mam. Teraz nalewamy kolę w ten sposób. Jakie pyszne!
Yummy.
To zupełnie jak syropki, które dawała mi babcia w dzieciństwie. Tylko kola smakuje lepiej.
Ej, i to wszystko? Yes! Wygląda na to, że wypiłam to najszybciej. Sorry dziewczyny, ale łyżka jest fajniejsza niż widelec i pałeczki. A może uda mi się w ten sposób? O nie, tylko nie to! Aj! Mój nowy strój! Moja buzia! To straszne! Kurczę, cała się oblałam i w dodatku przegrałam. Do bani! Wystarczy troszkę wyobraźni i nawet proste przedmioty jak widelec, łyżka czy pałeczki mogą być wykorzystane do najbardziej niezwykłych celów. Co za wspaniałe solo na bębnach! Ale wygląda na to, że trochę się rozproszyłyśmy. Sprawdźmy, co my tam mamy. Wow, jaki apetyczny makaron! I co za wspaniały aromat! Dziewczynom pewnie już ślinka cieknie. Ojej, Britney udało się nałożyć cały makaron z opakowania na widelec. Jaka ogromna kula makaronu! Jak to teraz zjeść? Wow! Nic nie stanie na przeszkodzie między głodnym człowiekiem a pysznymi kluskami. Britney tak szybko uporała się z całą paczką makaronu. Ostrożnie, to jest dość pikantne danie. Z moimi pałeczkami bez problemu poradzę sobie z tym makaronem. Jaki on jest pyszny! Rewelka! Ostry tak jak lubię. To jest to. Jeszcze troszkę. Wygląda na to, że to wszystko. Teraz twoja kolej, Nancy. W porządku, spróbujmy. Bierzemy troszkę... Dobra, troszkę mniej. Kurczę, co się dzieje? Biorę troszeczkę makaronu. Serio? Tym razem szczęście nie jest po mojej stronie. Burgery. Kto nie kocha burgerów? Oczywiście, że wszyscy je kochają, ale jedzenie burgera łyżką to wyzwanie. Zobaczmy, jak Nancy sobie z tym poradzi. Wow, wygląda na to, że Nancy dała radę pokroić burgera łyżką. Pierwsza porcja trafiła do ust. Pyszności. Dobra robota, Nancy. Spróbujmy. Zaczniemy od bułki. Świetnie. Teraz liść sałaty. Dalej pomidor. Jaki soczysty. I na koniec najlepsza część. O tak. Britney też wykonała zadanie. Teraz kolej N. Tak, pałeczki i burger to nie jest najlepsza kombinacja. Podczas gdy dziewczyny cieszą się swoimi burgerami, N walczy, by zjeść chociaż kęs.
O nie. Wygląda na to, że burger N jest na całym stole, ale może dzięki temu będzie jej łatwiej. Wow, no czasami złe rzeczy, które nas spotykają, niosą za sobą coś dobrego. N dobiera się do kotleta. Jaki soczysty! Tak czy inaczej, N zjadła swojego burgera. Ale wygląda na to, że Britney jak na razie prowadzi w naszym konkursie. Co? Tylko jedno danie? To dziwne. Ciekawe, co tam jest. Wow, to czekoladowa fontanna. Cała masa czekolady. Britney chce spróbować pierwsza. Zanurzyła swój widelec w czekoladzie. Nie uda się jej zjeść zbyt dużo czekolady w ten sposób, ale lepsze to niż nic. Dla tego smaku warto się wysilić. Teraz N spróbuje skosztować tej czekolady pałeczkami. Jest pyszna. Nancy jest chyba najszczęśliwsza ze wszystkich. Zobaczcie, ile czekolady można nabrać łyżką. O tak. Chwila, mam pomysł. O tak, ostrożnie. Mój genialny wynalazek działa. Sorry dziewczyny, ale fontanna jest zamknięta z powodu konserwacji. To było takie dobre. Ojej, wygląda na to, że Britney dzieli teraz pierwsze miejsce z Nancy. Dziewczyny, przygotujcie swoje sztućce. Czas spróbować nowego dania. Co tym razem dostaną nasze bohaterki? Wow, spójrzcie na ten wielki talerz Skittlesów. Wygląda na to, że Nancy jest gotowa zjeść łyżkę tych pysznych drażetek. Jakie słodkie! Jak dużo smaków mieści się w jej ustach. Nancy je Skittlesy jak płatki śniadaniowe. Myślę, że wiele osób nie miałoby nic przeciwko zjedzeniu takiego pysznego śniadania. Dobra robota, Nancy. Jedzenie Skittlesów łyżką nie jest takie złe, prawda? A teraz zobaczmy, jak poradzi sobie Britney ze swoim widelcem. Nie można nabrać nim tyle Skittlesów co łyżką, ale i tak lepsze to niż nic. No i proszę, drażetka za drażetką, widelec po widelcu. Super, Britney też sprostała zadaniu. Została tylko N. Ale jak to? Może ten tutaj? Nie, ten tutaj. No dalej. Udało się! Dobra, chodź tu do mnie. Ojej! O nie, Britney. Jakie ładne gwiazdki. Czy wszystko w porządku? Kto wiedział, że Skittlesy mogą być tak niebezpieczne? Przykro mi, N, ale tym razem nie masz szczęścia. Znowu.
Na raz, dwa, trzy. Ojej, kukurydza! Britney od razu nabija kukurydzę na widelec. Czas spróbować. Jest naprawdę dobra. A jak już raz spróbujesz tego smakołyku, to trudno przestać. Dziewczyny mogą tylko zazdrościć. Jedzenie kukurydzy widelcem jest bardzo wygodne. Dobra robota. Teraz przyszła kolej N. No dobra, może spróbujmy tak. Nie, nie udaje mi się. A może tak? Też nie. O, mam pomysł. Ciekawe, co wymyśliła N. To świetny pomysł. Jedzenie kukurydzy jest teraz o wiele wygodniejsze. To jak jedzenie grilla, a ręce w ogóle się nie brudzą. Wspaniale, świetnie sobie poradziłaś, N. Pyszności. Poważnie? Ja mam jeść kukurydzę łyżką? Może spróbuję obrać ją w ten sposób. Albo w ten sposób. To nie działa. Ojej! Przepraszam, Britney, ta kukurydza jest taka nieprzewidywalna. Kurczę, przegrałam. Sztućce w gotowości? No to zaczynamy. Wow, spójrzcie, ile tu chipsów. A wy lubicie chipsy? Jakie są wasze ulubione smaki? Napiszcie w komentarzach. Ojej, wygląda na to, że jedzenie chipsów widelcem nie jest najwygodniejszym sposobem, ale można wziąć jeden chips w ten sposób. Jak chrupie. Super. Nie można zjeść dużo chipsów w ten sposób, ale czasem chce się rozciągnąć zabawę. Z kolei N udało się złapać jednego chipsa pałeczkami. Jakie pyszne! Spójrzcie, jak szybko ta wieża z chipsów znika. Dobra robota, N. Teraz twoja kolej, Nancy. No dobra, spróbuję. O nie, wieża Nancy rozjechała się po całym stole. Może w ten sposób się uda? No dalej, właźcie na moją łyżkę. Głupie chipsy. Podsumowując, gratulacje dla Britney za zasłużone zwycięstwo. Srebrny medal idzie do Nancy.
Yeah.
A trzecie miejsce zdobywa N. Dziewczyny, wszystkie świetnie sobie poradziłyście.